Dzień dobry Państwu. Przedstawię teraz latarkę tester do sprawdzania banknotów ze światłem ultrafioletowym. Zaczniemy od tego, żeby pokazać, jakiej jest wielkości, czyli przykładając do banknotu 100 złotowego, widać, że jest mniej więcej o 1 cm od niego dłuższa. Sprawdzamy, jak Państwo widzą, przy jasnym świetle, bez żadnych ciemności. Włączamy, z tej strony mamy banknoty starego nominału, jak widać już tutaj widać światło świeci. Tutaj też mamy ładny obrazek oraz tutaj. Tu z tej strony jeszcze w tym miejscu jest znak, natomiast w nowych to są kwadraciki, w których wyraźnie widać jest napisany wartość nominału, czyli przy 100 złotówce jest 100 zł, przy 20 złotówce 20 i przy dziesiątce jest 10. Także bez większego kłopotu, nosząc to przy sobie, w każdych warunkach możemy sprawdzić banknoty. Można także to używać w sklepach, w firmach do testowania podejrzanych banknotów. Dziękuję uprzejmie, do widzenia.